Słuchajcie, moi drodzy, bardzo się cieszę, że tę drugą konferencję mamy tuż przed mszą świętą, bo to, co o wzroku sobie pomyślimy i powiemy teraz na bazie tej sceny z Emaus, czy z drogi do Emaus, podprowadza nas do Eucharystii w bardzo piękny sposób. Też papież Franciszek nam tutaj w dwóch miejscach pomoże. Tym trzonie, czyli w Uczniowie z Emaus z dwudziestego czwartego rozdziału, dwa fragmenty chciałbym, żeby teraz nas interesowały, z pierwszego akapitu i z trzeciego. Pierwszy, oba o oczach, tak jak mówiłem, o wzroku, o patrzeniu. Pierwszy, lecz oczy ich niejako były na uwięzi, tak że go nie poznali, a drugi wtedy, kiedy wtedy oczy im się otworzyły, poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I to będzie o wzroku, o patrzeniu. Bo kiedy już zauważymy, jakie emocje, jakie, jakie myśli odbierają nam, czy zabierają nam nadzieję, to kolejnym krokiem jest zauważyć, że Jezus przychodzi i chce nas z tego wydobyć, chce nam pomóc, albo chce, tak jak mówiłem w pierwszej konferencji, rozdmuchać tę małą iskierkę nadziei, tak żeby z niej zapłonęło ognisko. I warto jest tutaj zastanawiać się, co to się dzieje takiego, że moje oczy są na uwięzi i że ja go nie poznaję. Co to znaczy, że moje oczy są na uwięzi? Jakie moje wyobrażenia o Panu Bogu sprawiają, że nie, ja nie jestem w stanie się pozbyć, czyli coś mnie więzi, ja nie jestem się w stanie pozbyć mojego obrazu Pana Boga. I to nie jest tak, że jak ja zrozumiałem, że na przykład w, mając lat naście albo będąc młodym dorosłym, wyobrażałem sobie, że Pan Bóg jest karzący, że jest srogi, ja się z tego wyleczyłem, to już jest okej. Nie. W trakcie całego naszego życia różne obrazy Pana Boga mamy. One są powodowane albo emocjami, albo myślami, albo sytuacjami, które są w naszym życiu i warto je czasami rewidować. Czyli warto, mówiąc dosłownie, wracać do tej sceny uczniów z Emaus, żeby patrzeć, no właśnie, żeby patrzeć, jak wygląda moje patrzenie na Pana Boga. Czy ja go rzeczywiście obok siebie widzę. Czy czasami jakiś filtr nie sprawia, że ja czuję, że on obok mnie idzie, albo lepiej powiedzieć, nawet moje serce czuje, że on jest blisko, ale go nie widzę, nie dostrzegam, nie słyszę, nie rozumiem, bo wzrok tutaj nie funkcjonuje tylko jako ta, ta modalność taka psychofizyczna, jako ta modalność zmysłowa, że ja go widzę, ale dotyka serca. Nie? Że, że serce, w sensie serca takiego rozumiejącego. Ja go czuję, że on jest obok, czuję jego obecność, ale nie widzę, nie rozumiem, nie słyszę. O to, o to mi chodzi.
Na, najlepszym, tak się zastanawiałem, jaki jest najlepszy przykład oprócz tej sceny, w której być może to jest takie tylko rzucone przez świętego Łukasza, oczy ich były na uwięzi, być może to jakaś metafora, jak, jak to zauważyć, gdzie to zauważyć, jak to zrozumieć. Myślę, że nie ma lepszej sceny niż ta, w której Maria Magdalena przy grobie yy, patrzy na Jezusa i mówi do niego: ogrodniku, jeśli ty go zabrałeś, w sensie jego ciało, to powiedz, gdzie go złożyłeś, ja go zabiorę. Ja te zwłoki Jezusa zabiorę ze czcią, żeby, no właśnie, nie wiadomo, co z nimi zrobić. I to jest ten moment, w którym widać bardzo mocno na przykładzie Marii Magdaleny, jak ona jest mocno uwięziona, jak jej oczy są na uwięzi, jak jej patrzenie, jej percepcja, jej filtr, jej wyobrażenia sprawiają, że ona nie dostrzega Pana Jezusa. Owszem, można byłoby powiedzieć, no ale Jezus wyglądał inaczej, jego ciało po zmartwychwstaniu no nie było takie samo, więc Maria mogła go nie poznać. No ale jeżeli oni tyle czasu spędzali z Jezusem, to no nie wygląd jego był przecież najważniejszy. Zresztą w tej scenie mamy serce pałało, czyli oni bardziej czuli Jezusa niż rozpoznawali. I to jest dla nas, którzy nie widzieliśmy Jezusa w jego tej powłoce cielesnej, bo żyjemy dwa tysiące lat po jego wcieleniu, to jest dla nas niesamowicie ważne, bo my tego zmysłowego doświadczenia nie mamy, chyba że ktoś miał objawienie. Nie? To, to mo- może być w, w takiej sytuacji, w której będzie mógł patrzeć na tę scenę inaczej, ale większość z nas nie, nie ma tej możliwości, więc nie ma punktu odniesienia do Jezusa jako człowieka namacalnego, dotykalnego. Idąc dalej, można się zastanawiać, jakiego ja Pana Boga chcę zobaczyć. Bo pomyślcie sobie, nawet jeżeli część z apostołów gdzieś tam powoli ich wiara zaczynała kiełkować i zaczynali żywić nadzieję właśnie, że zobaczą Jezusa, no to pytanie, jakiego Jezusa po zmartwychwstaniu oni chcieli zobaczyć. I może czasami być tak, że nam się rozjeżdża nasze wyobrażenie Pana Boga od tego, jaki Pan Bóg rzeczywiście przychodzi. I tu w zasadzie trzeba mi postawić kropkę, no bo to już każdej i każdego z nas sytuacja w modlitwie jest do rozpoznania, żeby zadawać sobie pytanie: Panie Boże, coś się dzieje, zazwyczaj kiepskiego, słabego, jakieś wyzwanie, może nawet jakiś kryzys, jakaś wątpliwość i zadawać sobie pytanie, jakiego ja bym chciał Cię zobaczyć, żeby mieć jasność, że to jest moje wyobrażenie, bo czasami Pan Bóg przychodzi taki, że ja go nie poznam na pierwszy rzut, no właśnie, nie oka, tylko serca.
Zadawać sobie pytanie, jakiego Jezusa, jakiego Boga ja się spodziewam zobaczyć, jakiego chcę ujrzeć. I teraz jak sobie o tym pomyślimy, to zobaczcie, to co nas czeka pod koniec roku liturgicznego, a więc te wszystkie Ewangelie, fragmenty o końcu świata, o tym, że przychodzi sędzia, że przychodzi na ucztę, że przychodzi gospodarz, że przychodzi ten, który zostawił tam sługi, a oni sobie urządzają, urządzają czas po swojemu, to one sprawiają, że te Ewangelie wcale nie są dla nas wystraszające, nie sprawiają, że mamy się przerazić tego Pana Boga, tylko one dotyczą tego, jak my tego Boga widzimy, jakiego się spodziewamy. Bo czasami może być właśnie tak, że kiedy ja nawet, tak jak ci słudzy z Ewangelii, kiedy robię coś złego, to spodziewam się, że Pan Bóg przyjdzie taki, taki miłosierny, taki dobrotliwy, taki fajtłapowaty, taki ciapciuś i nic mi nie zrobi. Nie? Może być nawet w ten sposób. W tej Ewangelii tak mogło być. Ona może być przestrogą przed czymś takim, że ja mam obraz Pana Boga, który mi wszystko wybaczy. I wtedy czerwona lampka się zapala, żebym ja nie wpadł w grzech przeciwko, no może nie aż grzech przeciwko Duchowi Świętemu, tylko jakiś taki grzech traktowania Pana Boga jak no, takiego fajtłapy. Panie Boże, przepraszam, bo to <laughs> tak mocno. I to jest, tak jak mówię, tu trzeba postawić kropkę, bo to każda, każdy z nas w różnych momentach życia może sobie sprawdzać i warto sobie to sprawdzać. Ale wracając do meritum. Skoro ich oczy były na uwięzi, skoro Maria Magdalena myślała, że to ogrodnik, skoro go nie poznali, no to teraz bardzo ważne jest dla nas pytanie: Panie Jezu, co to się dzieje, że ja Ciebie nie poznaję? Co to się dzieje? I znowu, myśląc na szybko, wydaje mi się, że mogą być dwie grupy, dwie grupy tych, nazwijmy, myślo-emocji czy emocjo-myśli, takich naszych postaw, mówiąc pedagogicznym językiem, w których coś nam przeszkadza zobaczyć Jezusa takim, jakim jest. Pierwsze związane z przyjemnymi, żeby nie mówić pozytywnymi naszymi odczuciami, a drugie z tymi niezbyt przyjemnymi i takimi, które z dużą dawką właśnie emocji mogą nam przeszkadzać. Te nieprzyjemne, a może nie, zacznijmy tym razem od tych przyjemnych. Może się zdarzyć tak, że ja jestem w takim szoku pozytywnym, czyli w takim zdziwieniu, w takim zafascynowaniu, że ja to bardziej przeżywam niż właśnie spotkanie, usłyszenie Pana Jezusa. Może się tak zdarzyć, że ja jestem tak zafascynowany, tak zaaferowany, to grozi na przykład tym, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z wiarą, albo z jakąś duchowością, bo przecież tu chyba nie ma nikogo świeżo nawróconego wśród nas, nie? Ale ja zaczynam jakąś, dostałem coś w spowiedzi na przykład, dostałem coś w nawróceniu, dostałem coś w regule, którą sobie wybrałem życia, tak? Dostałem coś w adwencie, który przyjdzie, dostałem coś w jakiejś pobożności, którą trafiłem, albo w jakiejś lekturze duchowej nawet. I może być tak, że ja się tak zafascynowałem, że mój obraz, widzenie Pana Boga zawęża się tylko do jakiejś jednej rzeczy, do jakiegoś jednego, mówiąc językiem teologicznym, przymiotu. Też tak może się zdarzyć. Też tak się może zdarzyć, to trzeba, trzeba powiedzieć i na to też trzeba uważać, że to zdziwienie może być takim kurczowym złapaniem Pana Boga i patrzeniem na Niego tylko przez jeden pryzmat, od jednej strony. I to też trzeba leczyć. I teraz, yy, jak to leczyć? Znowu najlepszym przykładem jest yy, szukanie odpowiedzi w Piśmie Świętym. Powiem wam szczerze, im starszym jestem księdzem, tym bardziej się yy, przekonuję do takiego nieudowodnionego naukowo twierdzenia, bo chyba się nie da udowodnić, że wszystkie nasze problemy i wątpliwości są opisane w Piśmie Świętym. Jak coś się dzieje, szukaj w Piśmie Świętym. Nie? Ja, jak spowiadam, to bardzo często lubię odnosić, no to zobaczmy, gdzie, gdzie jest w Piśmie Świętym o tej scenie. Oczywiście nie dotyczące na przykład A I, bo <laughs> Pan Jezus na pewno wiedział, ale apostołowie pewnie nie wiedzieli, że będą telefony komórkowe i sztuczna inteligencja. Ale tak już wracając, mówiąc całkiem serio, tam są wszystkie te nasze mechanizmy duchowe i te mechanizmy nasze ludzkie yy, omówione, wszystkie przypowieści, wszystko, co chciał powiedzieć Pan Jezus, żeby nam pomogło. I teraz, gdzie można znaleźć taki moment, w którym to pozytywne zdumienie mo- mogło przeszkodzić i zawęzić obraz? Na górze Tabor, jak Piotr, Jakub i Jan widzą Jezusa i są w takim pozytywnym szoku, że się zajmują tylko tym, żeby oni tu się mieli dobrze. I dopiero potem odkrywają, że w tym, żeby się mieli dobrze, postawimy trzy namioty, jest pragnienie zostań z nami, takim jakim jesteś, Bogiem, takim mocnym, a wtedy wszyscy uwierzą, a wtedy wszyscy za tobą pójdą. Zobaczcie, co im Jezus mówi. Nie, nie, schodzimy sobie tam na dół, tam na dole was będą nienawidzić, tam was zabiją, oprócz ciebie, Janek, tam wam dadzą w kość. Nie? Ale za tym oni odkrywają, jakie jest pragnienie, kiedy Jezus to rozszerzy. I teraz, kiedy Piotr, dlatego wam też wydrukowałem więcej, kiedy Piotr z apostołami siedzą sobie i przychodzi ten Jezus, zmartwychwstały, oni na niego reagują zupełnie inaczej niż wtedy na Taborze. Mało tego, ja bardzo lubię tę scenę, kiedy Piotr przybiega, Jan już tam jest i zagląda do grobu i wtedy tak naprawdę ten zachwyt jest taki, jak powinien być. Piotr wchodzi, patrzy, jest pusto, wychodzi i mówi, ja sobie tak to wyobrażam, Janek, słuchaj, ja nie wiem, co to jest to zmartwychwstanie, ale pamiętasz, kiedy byliśmy tam na Taborze, on powiedział, że zmartwychwstanie? Słuchaj, to się chyba dzieje na naszych oczach. I to jest taki zachwyt, takie zadziwienie, taki szok, który nie odbiera, że tak powiem, rozumu i nie zawęża w, w jednotorowe, w jednowymiarowe widzenie Pana Boga, tylko jest takim zachwytem szerokim, takim momentem spotkania z Panem Bogiem, w którym my Go potrafimy widzieć w całości.
Papież Franciszek w innym dokumencie, to jest taka jego, co to jest, list apostolski, Desiderio Desideravi, czyli fragment z uczty. Tak bardzo chciałem spożyć z wami tę paschę, to tłumacząc z łaciny. A propos liturgii dla, cał- dla wszystkich nas, o tym zachwycie mówi tak, posłuchajcie. Gdyby zabrakło nam zachwytu wobec tajemnicy paschalnej, która uobecnia się w konkretności znaków sakramentalnych, moglibyśmy naprawdę narazić się, papież Franciszek lubi to określenie, na bycie nieprzemakalnymi wobec oceanu łaski. To jest niezwykłe, bo jak my mówimy się zachwycam na przykład w galerii sztuki, to znaczy ja chłonę ten obraz, to dzieło. A papież mówi yy, mocniej, gdyby nam zabrakło zachwytu takiego właściwego, to ja jestem nieprzemakalny, to mnie nie ruszy. Nie? Tak przejdę i no, obrazek. Fajnie. Znam tysiąc lepszych yy, wyprodukowanych przez A I albo tysiąc ładniejszych na żywo, yy, które widać. Mało tego, papież potem dodaje, że choćbyśmy nawet wtedy nie wiadomo jak wiele robili, jak wielkie piękno zewnętrzne liturgii yy, produkowali i jak bardzo ją przeżywali emocjonalnie, no to bez wiary ono będzie puste. Czyli ten zachwyt musi być z wiarą. I papież potem tłumaczy, że jemu nie chodzi o, yy, mówiąc o tym zachwycie i zdumieniu, mówi tak, Nad, y, mówiąc o zdumieniu nad tajemnicą paschalną, w żadnym razie nie mam na myśli tego, co czasem wydaje się wyrażać górnolotne określenie poczucie tajemnicy, czyli takie bycie trochę zachwyconym, a trochę przerażonym, ograniczonym, powstrzymanym. Pan Bóg, kiedy nas chce zachwycić, to nas nie paraliżuje. Ja tak rozumiem te słowa. To nie ma być takie sparaliżowanie, że ojej, ojej, jaki Ty wielki jesteś, Panie Boże. Czuć wielkość, zachwycać się wielkością Pana Boga ma nas prowadzić, pisze papież Franciszek, piękno, podobnie jak prawda, zawsze budzi zachwyt, a odnoszone do tajemnicy Boga prowadzi do adoracji. A jak ja się będę zachwycał i bał Pana Boga, to ja popatrzę na Niego, pochwalę, uwielbię, ale już nie będę chciał z Nim sobie pobyć na spokojnie, na adoracji, tam, gdzie się będę Go bał. Jeśli będę się Go bał. O, może tak lepiej powiedzieć. Więc taki zachwyt, żeby nas nie paraliżował, taki zachwyt, jak mają ci uczniowie w Emaus, kiedy otwierają im się oczy, to może być trudne, ale taki zachwyt ma prowadzić do tego, że ja się czuję swojsko, tak mówiąc językiem prostym. Więc każdy inny zachwyt, w którym ja się Boga boję, w którym nie chciałbym, żeby poruszył jakieś tematy, a więc, Panie Boże, mamy tabu, tego nie ruszajmy. Każdy zachwyt, w którym ja widzę, jak Ty jesteś wielki i możesz mnie zniszczyć.
i możesz się zemścić, albo jak ty jesteś nieogarniony i ja cię nie rozumiem. Trzeba troszkę wyprostować. Tak mi się wydaje, że trzeba z Panem Bogiem przerozmawiać, bo to jest zachwyt, w którym, który mnie nie prowadzi do adoracji. To jest z tego dokumentu Desiderio Desideravi punkt, już wam mówię, który, punkt, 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 dwudziesty piąty, jakby ktoś chciał sobie poszukać. A ta scena Piotra i Jana przy grobie to jest oczywiście Ewangelia Jana, dwudziesty rozdział. I druga rzecz. Może być tak, że ja wobec tego, że nie poznaję Pana Jezusa, mam te nieprzyjemne rzeczy, czyli mogę się oburzać, mogę się nie zgadzać, tak jak na przykład Piotr, który wyciągnął miecz i chlasnął Malchusa po uchu. Mogę nie akceptować i mogę się gniewać na Pana Boga. I w tym momencie, kiedy ja odrzucam Jego wizję, to jest otwarty bunt, to jest rewolucja. To jest powiedzenie: Panie Boże, ja to wiem lepiej, ja mam inny plan, lepszy, wybacz, ale do dzisiejszych czasów to Ty się nie znasz. Ty żyłeś dwa tysiące lat temu. To jest dosłownie potraktowanie go jak człowieka, nieprzyklejonego do dzisiejszych czasów. To nam się też zdarza, trzeba sobie powiedzieć. I bardzo często w rzeczach, zwłaszcza moralnych. Panie Boże, no wiesz, pięć, dziesięć przykazań, nie obraź się, ale no dzisiaj wypadałoby zaktualizować, bo no one są takie starodawne. Wcale nie są starodawne, tylko my czasami nie potrafimy przeskoczyć przez gniew, przez jakiś bunt, przez jakąś niezgodę, nie potrafimy się w to wsłuchać, czyli nie potrafimy współpracować. Zobaczcie, że Jezus przez te trzy dni On robi rzecz fenomenalną. On trochę pokazuje, że czasami trzeba nagiąć, czasami się przeczołgać przez tę żałobę, przez tę nadzieję, przez tę bezradność, żeby zobaczyć, że, że ja sam tego nie zmienię, że ja sam tego nie dam rady. Trochę trzeba pewne rzeczy, żeby tam, przepraszam za dosłowność, ale podgniły w grobie. Żeby trochę wzięły i, i żeby poczuć tego Łazarza, mówiąc inną sceną, i dopiero wtedy jesteśmy w stanie powiedzieć: aha, Panie Boże, idziemy na współpracę. Yy, oby oczywiście jak najkrócej. I teraz po co? Po to, żeby się zmieniło nasze serce. Żeby się stało tak, jak w tej scenie w Ewangelii, dwudziesty czwarty rozdział Łukasza, kiedy ja odkrywam, czy serce nasze nie pałało. Jak to jest, Panie Boże? Kiedy to się dzieje, że moje serce jest mądrzejsze od rozumu? Pamiętacie pewnie te reklamy serce i rozum, nie? Te dychotomie, czy czuć, czy myśleć. To, co mówiłem na pierwszej konferencji, że czasami za bardzo czujemy, jak mówił Teofan Reklus, a trochę za mało myślimy. Jak to się dzieje, Panie Jezu, że moje serce czuje Ciebie, ale mój umysł nie, no nie dołączył do peletonu, nie nadąża, bo jest skupiony na czymś innym. Może nawet na Tobie, ale tylko na jednym elemencie. Może tylko na jednym przeżyciu.
I wydaje mi się, że to najczęściej nam się dzieje na modlitwie, w czasie czytania Pisma Świętego. Właśnie w takich momentach, które już nie są tylko rozproszeniami realnymi, ale są, są takimi, w których serce by chciało. Jak ktoś był na rekolekcjach o modlitwie, które prowadziła Elizabeth i ojciec Louis, tej modlitwie wewnętrznej, to wie, że tam mocno było podkreślane to chcę. Ostatnio słuchałem sobie też do księży archidiecezji katowickiej, arcybiskup Adrian Galbas miał w zeszłym roku taką konferencję, w której, w której bardzo jasno i wyraźnie to powiedział. Akurat tam przy przysiędze, przy odnowieniu przysięgi kapłańskiej mówi: drodzy księża, bardzo was proszę, jak będziecie składać teraz, te, odnawiać tę przysięgę, to nie mówcie chciałbym, tylko chcę. To jest bardzo ważna różnica. To jest bardzo ważna różnica. W trzeciej konferencji jeszcze sobie o tym powiemy, na temat tego właśnie chcę, na temat powrotu na przykład do momentu przysięgi waszej małżeńskiej czy mojej kapłańskiej, że jak, jak to wprowadzić w życie i jak z tego skorzystać. Moje chcę, moje chcę to ma być zgodność tego serca i tych myśli, które za nim, za nim nadążą. I teraz jak to zrobić? Kończąc. Skoro nasz wzrok sprawił, że odkleiły się myśli od serca, za bardzo jestem skupiony na czymś, co mnie odciąga od Pana Boga, za bardzo jestem nawet przywiązany tylko do jednego wymiaru, a nie widzę tego tak jak Pan Bóg, no to znaczy, że ja mam zwrócić yy, moje oczy, moje patrzenie, albo odwrócić się cały do Jezusa. Dla mnie w tej scenie piękne jest to, tak jak sobie to wyobrażam, oni idą obok siebie. I w pewnym momencie oni się dopiero odwracają, ale tak cali. Nie? Jak się idzie czasami w górach e, obok siebie albo na spacerze, to wiecie, że się idzie obok siebie. A jak ktoś coś powie ważnego, to nieraz jest takie, nawet w filmach tak to reżyserują często, nie? Że jest taki zwrót, przynajmniej pół górnej części ciała, żeby było, gdzie jest wektor. I o ten wektor i zwrot, żeby one były zgodne. Bo zobaczcie, że czasami my mamy, trochę tak z fizyki mówiąc, nie? Idziemy w jednym kierunku, ale nie mamy, tak? Tu jeszcze jest potrzebne. Czyli nam się robi układ współrzędnych. To nam się musi zgadzać. Nie tylko jeden kierunek. Bo serce nas będzie ciągnęło, będę więził do końca życia. Matka Teresa na przykład jest świetnym przykładem tego. Ona wiedziała, w jakim kierunku idzie, ale tu miała ciężko, bo miała noc ciemną. Nie? My będziemy szli, serce nasze będzie czuło, ale potrzebujemy jeszcze tego kierunku, tego zwrotu do Pana Jezusa, bo to nie jest jeden wymiar. To jest układ współrzędnych, matematyka i fizyka. Tyle zapamiętam. <laughs> I tu się kończy moja wiedza. Jakbyście mi pytali, wytłumacz kierunek i wektor, czy zwrot i wektor, to już po-, polegnę.
I teraz zobaczcie, znowu dwudziesty rozdział Ewangelii według świętego Jana, szesnasty werset, Maria Magdalena. Kiedy Jezus, ona tam gdzieś patrzy, grzebie, szuka, ogrodniku, słuchaj, tak pół okiem, kątem oka, jak to mówimy. I kiedy on do niej mówi, Mario, odwraca się. Dopiero w tym momencie ona widzi, dopiero w tym momencie nadąża cała. Wszystko jest w niej posklejane, mówiąc dosłownie. Dopiero w tym momencie z jej beznadziei, z tej, z tej zabitej, umarłej nadziei Jezus ją wyprowadza. Ponieważ ona się do Niego zwraca. Obraca się cała do Jezusa. I to jest poezja. To jest teoria teologiczna. Jak ją wcielać w życie, to już jest przygoda dla każdej i każdego z nas, dlatego tu stawiam kropkę. A może średnik. W Turynie, kiedy byliśmy, biskup z Łotwy, chyba z Łotwy, jeszcze przed Turynem, tam byliśmy na takiej mszy na, dla Kolegium Superregionu i biskup z Łotwy przywoływał taki przykład ojca Caffarela, który tłumaczył, chyba mąż albo żona, ktoś z małżeństwa przyszedł i powiedział, jak ja mam się cały zwrócić, jak ja mam cały kochać Pana Jezusa i Jego stawiać na pierwszym miejscu, skoro ja bardziej kocham żonę. I ojciec Caffarel wtedy mówił, nie, to, to, to nie jest, to się nie rozjeżdża. Tylko ty w małżeństwie nie dasz rady kochać Jezusa, jeśli nie kochasz żony. I na odwrót, nie dasz rady kochać Jezusa, jeśli nie kochasz męża. I twoja miłość do Jezusa wyraża się w tym sakramencie. Nie? Tak jak miłość księdza, mam nadzieję, że jakoś tam to robię, jak nie, to wiem, że za to się będę smażył. Miłość księdza się wyraża w tym, że ja kocham Jezusa, jeśli kocham Kościół, czyli was i siebie, nas. Nie? I, i, i nie da się inaczej tego zrobić. Dlatego pytanie, na co ja patrzę, czy patrzę na Ciebie, Panie Jezu, to jest czasami pytanie, od czego się muszę odwrócić. To jest pytanie, czy ja patrzę na Jezusa, a więc pytanie o to, czy coś mnie nie oślepia. Czy coś mnie nie oślepia. Bo jak kiedy patrzę pod słońce, piękny dzień mamy, można to przetestować, fizyka, no to nic nie widzę. A Jezus nas nigdy nie oślepia. Kardynał Konrad Krajewski, znowu o adoracji będzie, bo to jest taki moment, kiedy patrzymy sobie na Jezusa. Pewnie znacie tę definicję od świętego Jana Marii Vianneya, tego prostego wieśniaka, który mówił, że on sobie tak właśnie tylko patrzy, siedzi i patrzy. To zobaczcie, że Jezus nigdy nie oślepia. Jak się na Niego patrzy, to On nie oślepia. On tam w Emaus nie oślepił tych uczniów. On nigdy nie oślepia tym, jak się na Niego patrzy. Nawet tam na Taborze nie oślepił. Na górze Przemienienia. A więc Jezus nam rozjaśnia. I Konrad, kardynał Konrad Krajewski mówi, że on lubi przychodzić na adorację, bo on wtedy tak się poopala. Ja trochę to modyfikuję i tak korzystając z onkologii mówię o tym, że czasami adoracja jest takim naświetlaniem.
Takim, żeby wybić komórki rakowe. Nie? Jest takim naświetlaniem, które nie ma skutków ubocznych, nie niszczy, nie degeneruje organizmu, tylko sprawia, że to światło mnie zmienia. I to światło, słuchajcie, mnie zmienia tak, żebym ja przypominał niebo, aniołów, świętych. I po to jest adoracja. My, tak sobie myślę, jakbyśmy mieli taką zdolność, jak na przykład ojciec Joachim Badeni, że widział, widział tak mistycznie, na przykład wokół krzyży podobno widział taką aurę złotą, to założę się, że gdybyśmy tak siebie widzieli, jak ktoś ma migreny, to wiemy o czym, z aurą, to wie o czym mówię, jakbyśmy wychodzili ze spowiedzi albo z adoracji, to by wokół nas była taka świetlista i to nie byłoby straszenie i duchy, tylko to, że nas Jezus naświetlił. Nie? Bo po opalach się to widać na skórze, nie? A jak się naświetlisz, to wtedy cały promieniujesz, czyli to, co jest w monstrancji, że się rozchodzi od Jezusa, też od nas się powinno rozchodzić. I tu ci apostołowie mówią, czy nasze serca nie pałały? Czy nasze, można byłoby sparafrazować, czy nasze oczy się nie otworzyły? I teraz mm, oczy im się otworzyły i to dla nas też jest pytanie, po czym oni poznali Pana Jezusa? Kiedy im się skleiło patrzenie i czucie? W momencie, jak Jezus zaczął robić to, co na mszy, czyli zaczął łamać chleb. A więc oni już musieli wiedzieć, co to jest. I papież Franciszek też w, tej, w tym liście apostolskim o liturgii mówi, jak genialny jest Jezus, który jakby przewidział, że apostołowie nie udźwigną krzyża, dlatego odprawił im pierwszą mszę świętą, na której powiedział to, to, co się ze mną stanie, a was tam nie będzie, to, to jest moja męka. To jest to, co was wyprowadzi. Nie? Zobaczcie, jak genialny jest Jezus. On im to dał i oni go po tym poznają. To jest dla nich znak. Jeden tylko zna Jezusa na krzyżu. Jan. Tylko jeden. Jeden już nie żyje, a dziesięciu nie zna Jezusa na krzyżu, bo go nie widziało. Nie udźwignęli te, te, tego krzyża. Dlatego nie ma lepszego momentu na otwieranie oczu, na sklejanie mojego czucia i myślenia, rozumienia Jezusa, niż łamanie chleba. Niż patrzenie na to, co robi Jezus, który siebie daje. I znowu w, w tym liście o liturgii Desiderio Desideravi papież Franciszek mówi tak. Jaki jest powód? Bardzo to lubię ostatnie dwa miesiące. Gdzie mogę, to to cytuję, więc na was się też poznęcam. Papież Franciszek mówi tak. Dlaczego my w ogóle odprawiamy mszę świętą? I dlaczego będziemy odprawiać ją być może do końca świata? A jednocześnie kiedy przestaniemy, odp- przestaniemy odprawiać? I mówi tak. Jak wszyscy przyjdą na mszę świętą, to wtedy przestaniemy ją odprawiać. Dlaczego? Dlatego, że spełni się to, o co chodziło Jezusowi, czyli Jezus wszystkich do siebie zaprosi, żeby ich karmić. A dopóki nie wszyscy przychodzą na mszę świętą i chcą się karmić Jezusem, być z Nim najbliżej jak się da, dopóty my, jako apostołki i apostołowie Pana Jezusa, musimy iść i ich zapraszać. Jak Ja sobie mówię, to jest najlepsza definicja ewangelizacji, ewangelizacji, głoszenia, bycia apostołką, apostołem. Ja mam iść i roznosić ulotki z zaproszeniem na mszę. I to jest bycie apostołką, uczniem, apostołem, księdzem, ewangelizatorem. Nie ma lepszej dla mnie osobiście, dla mnie ee, definicji bycia apostołem. Po bierzmowaniu wszyscy to mamy robić. Roznosić ulotki. I teraz zobaczcie, jakie to jest odciążające, odbarczające wręcz. To nie ja mam ich przekonać, je, nie ja mam ich namówić, nie ja mam im wytłumaczyć, czym jest msza, liturgia słowa, liturgia eucharystyczna. Nie, ja mam ich tylko zaprosić. A nakarmi ich Jezus. Oczywiście, kiedy ja czytam, kiedy ja śpiewam, kiedy ja się włączam w piękno liturgii, kiedy ja odprawiam na przykład, tak, a odprawiamy wszyscy pod przewodnictwem księdza, no to wtedy w tym się włączam. Nie mogę tego zrobić, za przeproszeniem, spartaczyć i zrobić jak, jak się nazywa, nie rzemiosło, tylko chałtura. Nie mogę zrobić chałtury, bo wtedy nie dam im zachwytu, ale nie mogę też przesadzić, żeby się nie, nie skończyło na samej formie, bo to nie będzie zaproszenie, bo to będzie teatrzyk. Koniec. Ty patrzę, patrzę, wszystko. Yy, teraz będzie msza święta, więc teraz będziemy mogli sobie popatrzeć na Pana Jezusa. Wieczorem będzie adoracja, więc będziemy mogli się, kto chce poopalać, kto chce napromieniować, tam sobie sami sprawdźcie, czego potrzebujecie.